Dzień dobry. O pozytywnym wpływie projektów unijnych na rozwój nie trzeba nikogo przekonywać. Natomiast oprócz szans projekty unijne niosą za sobą dla beneficjentów także wyzwania. Jednym z tych wyzwań jest prawidłowe przeprowadzanie postępowań o udzielenie zamówienia, w ramach których wydatkujemy środki europejskie, a tym samym środki publiczne. Na całodniowym szkoleniu asystenta postępowania dowiecie się Państwo, w jaki sposób przeprowadzać postępowania o udzielenie zamówienia na zasadzie konkurencyjności. Porozmawiamy sobie o tym, jak nie popełniać błędów oraz na jakie elementy udzielania zamówień na zasadzie konkurencyjności zwrócić największą uwagę w oparciu o nasze praktyczne doświadczenie. Przekazywana Państwu wiedza jest wiedzą, którą grupa prawników z Wielkopolskiej Grupy Prawniczej pozyskiwała przez wiele lat doświadczeń w rozliczaniu, ale także realizowaniu i doradztwie w projektach unijnych, a także podczas kilkuset już kontroli wydatków ponoszonych w ramach projektów. Ja nazywam się Karolina Tępińska i serdecznie Państwa zapraszam w najbliższy wtorek na szkolenie, w którym porozmawiamy sobie o tym, jak prawidłowo przeprowadzić postępowanie o udzielenie zamówienia na zasadzie konkurencyjności oraz w jaki sposób doprowadzić do wyboru rzetelnego i wiarygodnego wykonawcy w ramach takiego postępowania. Zapraszam.